Przed sobą widzimy tablet Galaxy Tab siedem siedem, najnowszy tablet Samsunga. Największym atutem urządzenia jest ekran o przekątnej siedem przecinek siedem cala i rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt na osiemset pikseli. Ekran wykonano w technologii Super AMOLED Plus, dzięki czemu kolory mają naprawdę świetną barwę i ich odwzorowanie jest naprawdę niesamowicie realistyczne i bardzo żywe. Jak widać, ikony i w ogóle cała gęstość pikseli na ekranie sprawiają, że, że wyświetlany obraz jest świetnej jakości i można naprawdę nie doszukać się pikseli. To jest, myślę, że to wrażenie jest porównywane z Retina Display, który możemy znaleźć w najnowszym iPhone'ie. Samsung dostosował nieco system, dzięki czemu zmieniono nieco ikony panelu dolnego oraz dodano menu, które jest według nas naprawdę bardzo fajnym dodatkiem, ponieważ umożliwia dostęp do najważniejszych funkcji urządzenia. Tak więc mamy tutaj menedżer zadań, kalendarz, zegar światowy, notatki, kalkulator oraz odtwarzacz muzyki. Po wejściu w menedżer zadań możemy zobaczyć otwarte aplikacje, zakończyć je wszystkie jednym przyciskiem, a w zakładce RAM Manager możemy zobaczyć, ile zostało jeszcze wolnej pamięci operacyjnej. Tutaj urządzenie akurat maksymalna ilość pamięci wynosi siedemset osiemdziesiąt siedem megabajtów, czyli w zaokrągleniu jeden gigabajt, czyli tak jak podawał to producent na oficjalnej specyfikacji urządzenia.
Format is the same like the ten point one in China.
Ikony naprawdę są bardzo żywe dzięki ekranowi i przyjemność z użytkowania jest naprawdę bardzo, bardzo wielka.
Format is the same like ten point one in China. Yeah.
Może wejdźmy w przeglądarkę, zobaczmy, jak działa. Ekran reaguje na, na, na naprawdę drobne muśnięcia palcem, aczkolwiek na początku napotkaliśmy problem z jednym z testowanych egzemplarzy, ponieważ nie chciał przebrnąć nawet przez proces odblokowywania ekranu, ponieważ nie reagował na dotyk. Aczkolwiek z tym, z tym modelem już wydaje się wszystko w porządku, dzięki czemu możemy przetestować czułość.
Ale widać lagi.
Widać lagi, ale, ale podejrzewam, że to jest wina przeglądarki nie jako urzą- nie urządzenia, ale systemu operacyjnego, ponieważ um, przeglądarka jest elementem systemu, która już ma niestety zaprogramowane błędy i których widocznie programiści Google nie naprawili przez długi, długi czas w kolejnych aktualizacjach oprogramowania Honeycomb. Um. No, lekkie zamyślenie urządzenia widać także przy, przy zmianie orientacji.
Nie jest to tak płynne, jak to ma się w przypadku Apple iPada. O, jak widzicie, tak.
Trzeba bardziej przechylić ekran.
Nie jest czuły akcelerometr. Być może jest to wina kalibracji, ale, ale nie widzieliśmy w ogóle w ustawieniach opcji do kalibracji akcelerometru. Tak więc, aby ustawić orientację ekranu, trzeba urządzenie pochylić do przodu, a na zmiany reaguje naprawdę z opóźnieniem. Cóż, wejdźmy może w kilka podstawowych aplikacji pokroju kalendarz, e, od, poczta, przeglądarkę sprawdziliśmy już wcześniej. Cóż tak. Większość aplikacji w tablecie Galaxy Tab siedem siedem została... Interfejs ich został nieco usprawniony przez Samsunga, dzięki czemu no, różni się od tego domyślnego i bardziej wykorzystuje świetną jak odwzor-, świetne odwzorowanie barw ekranu Super AMOLED Plus. Wracając do przeglądarki, zaprezentujemy klawiaturę wirtualną. Również różni się od tej domyślnej w systemie Honeycomb, jest jasna, a przyciski są nieco większe.
Um, I can speak English if you want to. Okay. Any questions? You're just looking. Okay, that's fine.
Cóż, wróćmy może, pokażmy inne aplikacje, jakie wyposażono Galaxy Tab siedem siedem. O, już spotkało się z, z lekką zawieszką systemu. Galaxy Tab siedem siedem ma dostęp nie tylko do sklepu Android Market, ale także do Samsung App. Android Market to jest, jest to już wersja z nowym interfejsem, który bardziej pasuje do Honeycomb. Natomiast Samsung Apps to jest aplikacja, która jest dostępna na... O! Dostępna jest na większości telewizorów i smartfonów, ale nie chce się załadować na Galaxy Tabie z nieznanego powodu. Cóż, cóż, yy, Social Hub to jest aplikacja, która integruje większość portali społecznościowych w jednym miejscu i dzięki temu ma się dostęp do Facebooka, Twittera, e-maila i ogólnie dzięki czemu jest, jego używanie jest łatwiejsze.
Galaxy Tab wyposażono w dwa głośniki, aczkolwiek teraz jest głośno bardzo tutaj, ale pomimo maksymalnego ustawienia no, nie słychać wydawanego dźwięku. Podejrzewamy więc, że, że to są głośniki, które nie pozwolą na głośne odtwarzanie muzyki.
Работает он на Android.